Godziny to mi ręka odpada.
Niechaj stąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serca. Obmyj mnie i uświeć mnie, uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Jeszcze w szczególny sposób poprośmy Matkę Bożą o opiekę nad nami. Ona jest zawsze tam, gdzie dzieje się coś Bożego. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele. Prosimy bardzo, zapraszamy na scenę pan Lech Zakrzewski.
Jako że to czas rekolekcyjny, więc zacznę od... Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Myślę, że taką pierwszą przyczyną, dla której ksiądz postanowił mnie zaprosić, to jest to, że pracuję w Katolickim Radiu Podlasie w Siedlcach i na życiu mogę się znać tylko dlatego, że słucham ludzi, którzy dzwonią w trakcie audycji, którą prowadzę w tym radiu. Po drugie, od prawie 10 lat pracuję w więzieniu w Siedlcach, gdzie spotykam się z ludźmi, którzy trafili do zakładu karnego w związku z tym, że popełnili jakieś przestępstwo w stanie wskazującym na użycie alkoholu albo narkotyków. Pracuję tam dlatego, że sam kiedyś miałem takie problemy, a dzisiaj staram się pomagać innym ludziom w związku z tym.
Ale nie chcę mówić dzisiaj tutaj o tym, bo wy prawdopodobnie od dzieciństwa słyszeliście takie słowa: nie pij, nie pal, nie ćpaj. Wam to mówią pewnie od drugiej klasy szkoły podstawowej, a ja może będę pierwszy, który tego nie powie. Nie mam przynajmniej takiego zamiaru. Chcę z wami porozmawiać właśnie o życiu, właśnie o tym, co się w takim życiu jak moje wydarzyło i co może się wydarzyć każdemu z was. Powiedzcie mi, tak na... O, dobra. Kto z was nie wie, jak smakuje piwo? Jeden, dwa. Okej. Czyli wiemy, o czym będziemy mówić. Prawda? Wiemy, o czym będziemy mówić. Wiecie co? A ilu z was ma skończone 18 lat? Połowa. Okej. Okej. Teraz, dlaczego zadałem to pytanie? Dlatego, że idąc do pierwszej komunii, wielu z was przysięgało, że do 18 roku życia nie będę pił alkoholu, palił papierosów i używał narkotyków. A więc wielu z was było nieuczciwymi wobec samych siebie. Jeżeli ktoś jest nieuczciwy wobec siebie, jest nieuczciwy wobec innych ludzi. Jeżeli ktoś oszukuje siebie, oszukuje innych ludzi. Jeżeli ktoś nie lubi i nie kocha siebie, nie kocha innych ludzi. Mogę, prześliczna, mogę cię poprosić na chwilę? Próbujemy zapisać to, co oni mówią, dobrze? Możesz wziąć kredę? Jak masz na imię? Marta. Pięknie. A, święta Marta. A. Dobrze. Dlaczego? Kiedy sięgają po alkohol niektórzy?
Dla zabawy.
Dla zabawy, dla szpanu. Ktoś mówił dla szpanu, tak?
Ale co? Dla zabawy? Co dla zabawy?
Słyszałem. Ja już stary jestem, trochę przygłupiał. Dla zabawy, dobra. Kiedy jeszcze?
Żeby się wyluzować.
O, słyszę. Aha, żeby zaimponować innym ludziom. O, tak, już to mówił, dobrze. Jak ktoś ma problemy albo kłopoty. Dla niektórych wystarczy jeden, dwa kieliszki i jest okej. Ale niestety jest niewielki, rzeczywiście niewielki procent ludzi, którzy po trzecim kieliszku czy po drugim piwie nie potrafią powiedzieć stop.
I piją, aż zasną. Ludzie, którzy sobie nie radzą ze swoimi emocjami, ze swoim strachem, żalem, niepokojem i którzy doprowadzają do takiej sytuacji, o której powiedziałem, przeżywają tak zwane, czy mają psychologiczne objawy uzależnienia. Psychologiczne objawy uzależnienia. Bywa też, że mamy pewne predyspozycje, które dostajemy od naszych przodków. Osoba, która sobie nie radzi w tych trudnych sytuacjach, może sięgnąć po to, co mu aktualnie zapasuje. I stąd mamy do czynienia z uzależnieniem od alkoholu, od narkotyków, od klejów, od hazardu, od na przykład, czego jeszcze się można uzależnić? Od żarcia się można uzależnić. W sobotę byłem na spotkaniu anonimowych żarłoków. Te predyspozycje, o których mówię, to biologiczne podłoże uzależnień. Trzecim elementem tej układanki są czynniki społeczne, czyli nieumiejętność radzenia sobie z innymi ludźmi. Niektórzy mówią, ja to jestem nieśmiały. Poszedłem kiedyś do remizji, tak to się mówi, do remizji poszedłem na zabawę. Zespół na scenie gra, dziewczyny stoją po lewej stronie, chłopaki po drugiej i się hipnotyzują. Podszedłem do jednego z chłopaków i mówię, ty, no fajnie grają, czego nie tańczysz? No wiem, ja nie umiem, ja, gdzie tam może ona nie zechce ze mną tańczyć. Zespół zagrał 3 czy 4 kawałki, zrobił przerwę, otworzyli bufet. Zaszumiało, zakotłowało. Za 15-20 minut zespół wszedł na scenę, zaczął grać, parkiet pełny.
Napijali się.
Wypili 2 piwa, już umieją tańczyć.
Odwagi przybyło.
Nauczyli się.
No tak jest, no.
Nauczyli się. Ten chłopak, z którym rozmawiałem, zawija po całej sali, rzuca tą dziewczyną, kręci na lewo i prawo, już umie, nauczył się. Moi drodzy, nie radzimy sobie. Są tacy ludzie, którzy sobie nie radzą ze swoją nieśmiałością, strachem, lękiem, niepokojem przed tym, że dziewczyna nie zechce ze mną tańczyć na przykład. I teraz, jeżeli w jednym człowieku spotkają się te trzy elementy, to jeżeli tutaj dodamy Butelkę, będziemy mieli alkoholika. Jeżeli tutaj dodamy, nie wiem, jakąś strzykawkę z dobrym narkotykiem, jak to mówią niektórzy, będziemy mieli narkomana. Jeżeli tabletki, będziemy mieli lekomana. Jeżeli na przykład komputer, będziemy mieli człowieka uzależnionego od internetu. Z tym, że najważniejszą rzeczą w tej całej układance jest to, że picie, branie, granie to jest skutek choroby, która nazywa się uzależnieniem. Niektórzy mówią, przecież ja już nie piję 2 lata. Ale jeżeli nic nie robi ze swoim przeżywaniem strachu, lęku, niepokoju, żalu, złości, to niestety czasami te 2-3 lata może nie być i po jakimś czasie znów to lekarstwo mu się przypomni. Otóż, moi drodzy, jeżeli ktoś choruje na grypę, na przykład ma katar, kaszel, 40 stopni, dreszcze, przychodzi do lekarza, lekarz mówi, no proszę pana czy proszę pani, to co tutaj widzę, to są objawy grypy. No więc pacjent mówi, no to panie doktorze, daj mi pan coś, żebym zdrowiał z tej grypy. No i lekarz pisze receptę, jakieś tam krople na katar, syrop, antybiotyk na temperaturę, jakieś witaminy. Jeżeli to zaczniemy brać, mamy szansę zdrowieć. Przychodzi człowiek do poradni leczenia uzależnień i mówi, albo odpowiada przeważnie na pytanie, bo sam nigdy nie powie, przecież on nieuzależniony, nie? Po co pan tu przyszedł? A, policja mi kazała, nie? No dobra, a co się dzieje? No to ja jak wypiję pierwsze 3 kieliszki, to łapię tak zwanego lejca i piję, aż zasnę. Czyli co? Nie potrafi zatrzymać rozpoczętego picia. Rano się budzi, nie bardzo pamięta, gdzie pił i z kim, czyli ma urwany film. Kac go morduje, nie może wytrzymać, no więc na tego kaca pije, czyli leczy kaca alkoholem. No a potem jak już się tak bardzo dobrze poczuje, to 3-dniówka gotowa, nie? Czyli pije, wpada w tak zwany ciąg picia, czyli pije kilka dni pod rząd. No więc pan psycholog mówi, proszę pani, proszę pana, to co tutaj opowiadasz, to są objawy bardzo niebezpiecznej choroby, jesteś alkoholikiem. Ja?
Zobaczcie, tu pacjent mówi, panie doktorze, to daj mi pan coś, żebym zdrowiał, a tu pacjent mówi, co? Ja? Za czwartym czy piątym razem w tej poradni ktoś przyjdzie i powie, no dobrze, panie doktor czy panie psychologu, miałeś pan rację, co ja mam robić? No więc trzeba co? Po pierwsze, przestać pić. Po drugie, pochodzić trochę na tak zwane meetingi AA, czy jakieś inne grupy, które pracują nad uzależnieniem, albo pojechać na terapię. Trzeba też spotykać się z psychologiem albo z jakimś człowiekiem, który nie pije trochę dłużej od ciebie, żeby ci powiedział, co on robi wtedy, kiedy przychodzą takie chęci do picia, a się nie napił. Dobra. I w tym momencie ten człowiek, no dobra, to ja nie będę pił. Są tacy księża, tutaj mogą potwierdzić, przychodzą i podpisują, że przez rok nie będę pił. Albo do komunii mojego dziecka nie będę pił. Albo do osiemnastki mojego syna nie będę pił. Nie mówiąc już o tym, że podpisuje, że nie będzie pił wódki, a piwem się uchlewa co drugi dzień. To jest podpis. No ale są tacy, którzy podpisują i wytrzymują ten rok na przykład. Nie piją. Chwała im za to. Tylko że oni robią coś takiego, że na przykład jak przy grypie piją tylko syrop. Czy ktoś, kto ma grypę, będzie pił tylko syrop, to ma szansę wyzdrowieć z tej grypy? Sądzę, że nie. Tak samo i tu trzeba podjąć wszystkie zapisane w recepcie działania. Wtedy jest szansa, żeby z tego wychodzić. Wyobraźmy sobie tak zwaną zdrową rodzinę, gdzie jest mama, jest tata. Oni tam między sobą załatwiają różne sprawy, podejmują ważne rodzinne decyzje. Wyobraźmy sobie, że w tej rodzinie jest dwójka, może trójka dzieci i one tam z mamą też mają jakieś relacje, pomagają jej gotować, sprzątać, pomagają ojcu w gospodarstwie czy w warsztacie popsuć, albo no, częściej popsuć niż naprawić samochód, ale to różnie bywa. Tak wygląda sytuacja. Oni się, prawda, w niedzielę spotykają przy obiedzie, omawiają ważne sprawy dla wszystkich i to mniej więcej, powiedzmy w bardzo grubym skrócie, zdrowa rodzina.
Bożena chyba wezmę, chyba ma.
Co się dzieje, jeśli tu Wtrąci się butelka. Tak jak powiedziałem, różnie może być, ale my sobie wyobraźmy, że tą osobą, która jest zainteresowana flaszką, jest tata.
Wciągnie mama.
Co takiego się dzieje? Nagle tata musi zarobić kasę, kupić, znaleźć towarzystwo, z którym wypije, wypić, wytrzeźwieć i jeszcze mieć na kaca na rano. Zajmuje mu to tyle czasu, że już nie ma kiedy pogadać z żoną, ani pogadać z dziećmi, choć czasami się zdarza, że o 12 w nocy przychodzi i sprawdza zeszyty swoich dzieci, czy mają lekcje poodrabiane. Nagle sobie przypomniał, że on jest tata. Zaczyna sprawdzać zeszyty. Po jakimś czasie i tego przestaje robić. Co się dzieje z mamą? Otóż mama, ciekawostka biologiczna, jest zainteresowana dalej swoim mężem. Czyli idzie na przykład na jakieś przyjęcie i liczy, ile wypił. Albo mówi, w ogóle nie idę z tobą na te imieniny, a mąż mówi, kochanie, na kolanach przysięga, ja tylko 3 kieliszki, tylko 3 i nic więcej. No i przychodzą na tą imprezę i pan nam wypija jeden, drugi, trzeci. Gospodarz oczywiście, solenizant bierze za butelkę, polewa następny raz, a nasz bohater oczywiście podstawia swój kieliszek. Żona go tam pod stołem, i miałeś tylko te... Cicho, babo, ja wiem, ile mogę wypić. Prawda? Czyli już ta obietnica sprzed godziny czy dwóch nie istnieje. Alkohol zabiera siłę, moc w tym, żeby być szczerym i prawdomównym i trzymać się tego, co się tej decyzji, którą się podjęło. Co się dzieje jeszcze z mamą? Otóż ciekawostka biologiczna jest taka, że ona jest też zainteresowana flaszką. Czasami niektóre kobiety tak robią, że do obiadu wyciągają butelkę, masz, wypij, chamie, przepraszam. Tu to nie będziesz się szlajał po wsi. No a on dopiero się rozcuguje tym, trzaśnie drzwiami i 3 dni go nie ma. Albo siedzą, oglądają M jak miłość i on mówi, idę do kotłowni podłożyć do pieca. Za 15 minut go nie ma, wraca po 15 minutach. Kurde, poszedł trzeźwy, przyszedł pijany. Gdzie on to ma? Gdzie on to schował? I ta kobitka lata po całym garażu, przerzuca te 2 tony węgla, które jeszcze zostały. Całe drewno, czy jakie tam jest poukładane, wywala, bo gdzieś to musi mieć. A on gdzie?
W pojemniku na spryskiwacz w samochodzie. I rureczkę. Nikt by nie odkrył. A ona szuka, ona biega. Albo przychodzi sąsiadka i mówi: Maryśka, słuchaj, twój chłop leży między remizą a sklepem. Pijany. No więc co, bierze tego najstarszego syna, jakąś taczkę, ściąga go do domu, wybierze mu te gacie, no bo jak on się jutro ludziom pokaże. A rano jak zdycha i nie może iść do pracy, no to szybko mu da setę, no bo przecież go z roboty wyrzucą, jak nie przyjdzie. A więc jest zajęta mocno i butelką, i swoim mężem, i niestety nie ma czasu dla dzieci. I w tym momencie w rodzinie zdarza się największa tragedia, jaka się może wydarzyć. Dzieci zostają same. Co się dzieje z tymi dziećmi? Otóż najstarsze bardzo często zaczyna podejmować rolę rodziców. A więc bierze, sprząta, gotuje, opiekuje się młodszym rodzeństwem. Oprócz tego, ciekawostka, bardzo dobrze się uczy, nawet jeździ na różne olimpiady ze szkoły, czy konkursy śpiewające również. I wygrywa te konkursy po co? Żeby pokazać, u nas w domu się nic nie dzieje, u nas wszystko jest okej, u nas jest fajnie, super. Drugie dziecko przeważnie jest niepokorne, nieposłuszne, niegrzeczne, ucieka z lekcji, wagaruje, źle się uczy. Ale jest to jedyne dziecko w domu, które potrafi powiedzieć: stary, jak ty byś nie pił, to ja bym miał deskorolkę. Jak ty byś nie pił, to ja bym pojechał na wakacje nad morze, tak jak Zdzichu czy Marek. I wiecie, największa tragedia, która się dzieje, jeśli chodzi o to dziecko. Ojciec mówi: gdybyś ty się dobrze uczył, to ja bym nie pił. Zwala winę za swoje picie na dziecko. Typowy objaw uzależnienia, gdzie sam sobie nie radzę, więc szybko znajdę sobie powód. To piankowe było, szef miał imieniny, krowę kupił Franek, litków postawił. No trzeba było wypić, bo zdechnie. Bardzo niebezpieczna sytuacja. W takiej rodzinie kobieta bardzo często dostrzega po 5, 6 latach, że ona sobie z takim pijakiem nie da rady.
Będzie jakaś przerwa. Jakaś przerwa będzie?
Dwoje dzieci, ciężko w domu,
Ale mi bateria pada za 18 minut.
trzeba coś tutaj wymyślić, żeby już więcej tych dzieci nie było.
Coś takiego, mówisz?
Odsuwa go jakby od swojej sypialni.
Już to nagrywanie. To 18 minut zostało nagrywania.
Po kilku, nawet kilkunastu latach on już tak dużo nie może pić.
No i co teraz zmienią? Pewnie tak. To ja zatrzymuję.
Ona się jakby przyzwyczaja do tej sytuacji i
Aha, tak z minutę przed tym zatrzymuję.
bardzo często w takiej rodzinie po 10-15 latach rodzi się jeszcze jedno dziecko. To jest takie maleństwo, ci już dosyć duzi, te dzieci starsze, nagle się pojawia taki maluch, gdzieś tam biega, zaczyna chodzić, ma tam 1,5 roku, 2 latka. No to wszyscy jakie ładne, jakie śliczne. Marysia, zatańcz, no to takie dwuletnie dziecko jak tańczy. Kręci się w kółko, prawda? A wszyscy brawo, jak ładnie tańczy, jak ślicznie, jaka super. I nagle któregoś dnia tata przychodzi pijany do domu. Te starsze dzieci mówią: idź do taty na kolana, to nie będzie rozrabiał. I to dziecko biegnie. Kochany tatuś przyjechał. Tutaj uśmiechnięte i zadowolone, a tu serce wali. Bo ono nie wie, czy tata da lizaka, czy da klapsa, czy posadzi na kolano, czy odepchnie. Bo z pijanym nigdy nie wiadomo. Co się dzieje z tymi dziećmi, jak dorastają? Otóż to najstarsze dziecko bardzo często to jest niesamowita rzecz. Jeżeli to jest dziewczyna, to wybiera sobie takiego samego faceta jak ojciec. Kobieta jak wychodzi za mąż, to myśli, że ten trochę łobuziakowaty, trochę gdzieś tam popijający chłopak dla niej się zmieni. Prawda? A on się nie zmienia. Natomiast facet, kiedy się żeni z kobietką, to myśli, że ta ładna, miła, sympatyczna, filigranowa dziewczyna się nigdy nie zmieni. A ona się zmienia. Jeśli chodzi o to drugie dziecko, bardzo często idzie w ślady ojca, a więc również wpada w jakiś kłopot, albo w narkotyki, albo w leki, albo też w alkoholizm. Co się dzieje z tym najmłodszym dzieckiem? Bardzo często to dziecko ma ogromny kłopot z wyrażaniem swoich uczuć. Co można zmienić? No podstawowa rzecz to wyeliminować alkohol z tej rodziny.
Ojciec idzie na terapię, zamkniętą albo otwartą, różne są w tej chwili. Tutaj na pewno gdzieś w okolicy macie ośrodki, które zajmują się leczeniem odwykowym. Mama również do psychologa, żeby poradzić sobie ze współuzależnieniem, bo to bardzo nieprzyjemne i bolesne. Dzieci, jeżeli już dorosłe, jeżeli mają ponad 16 lat, na grupy dorosłych dzieci alkoholików. Jeżeli taka sytuacja będzie, jeżeli wszyscy w rodzinie podejmą próbę, wówczas jest szansa, że wszystko wróci do normy, tak jak to w zdrowej rodzinie jest. Kiedy śpiewam tę piosenkę, to myślę o swoim tacie. Jeżeli macie kogoś takiego bliskiego, kto niestety dzisiaj już nie żyje, bo wiecie, byłem na Wszystkich Świętych i na żadnym grobie nie widziałem, żeby było napisane, że ktoś się zapił na śmierć, że umarł na alkoholizm. Widzieliście kiedyś taki nagrobek? Tam rodzina mówi, że to był zawał, albo wylew krwi do mózgu w ogóle niezdiagnozowany jako choroba alkoholowa, albo to już całkiem mnie przeraża, zginął tragicznie. Całe miasto wie, że jechał pijany na motorze i wyrżnął przy 150 w jakiś parkan, czyli generalnie zapił się na śmierć, ale ma napisane, że zginął tragicznie. Jeżeli macie kogoś takiego bliskiego, kto spoczywa i jest tam gdzieś teraz wysoko, daleko, to może takie westchnienie mu będzie potrzebne. Przyjaciół miałem w życiu wielu tak, lecz żaden nie potrafił pomóc mi. Pytanie sobie stawiam to do dziś. Powiedzcie, kto odpowiedź na nie zna. Dlaczego tak łatwo rozstajemy się z tym, czego tak trudno szukaliśmy? Dlaczego tak łatwo rozstajemy się z tym, czego tak trudno szukaliśmy? Powiedz mi, kochana moja, Mi, czy w życiu zawsze już tak musi być, że odchodzi ktoś nam bliski tak, kogo nam później jest bardzo brak? Dlaczego tak łatwo rozstajemy się z tym, czego tak trudno szukaliśmy? Dlaczego tak łatwo rozstajemy się z tym, czego tak trudno szukaliśmy? Zagraj mi, gitaro moja, zagraj mi. Niech twojej duszy zabrzmi cichy głos. Może spod strun popłynie w słońca blask odpowiedź, której nikt nie da mi. Dlaczego tak łatwo rozstajemy się z tym, czego tak trudno szukaliśmy? Dlaczego tak łatwo rozstajemy się z tym, czego tak trudno szukaliśmy? Dlaczego tak łatwo rozstajemy się z tym, czego tak trudno szukaliśmy?